Witam w kolejnym odcinku Poradnika Geograficznego. W dniu dzisiejszym zajmiemy się deformacjami ciągłymi i deformacjami nieciągłymi. Jak również, tak jak zawsze, wykonamy parę zadań związanych z tym działem geologii. Deformacje tektoniczne polegają przede wszystkim na zaburzeniu pierwotnego kształtu warstw skalnych. Te deformacje powstają w wyniku naprężeń w skorupie ziemskiej. Czyli przy występowaniu ruchów tektonicznych możemy spodziewać się występowania deformacji. Gdy naprężenia są niewielkie, to nie jesteśmy w stanie zobaczyć widoczne zmiany w warstwach skał. Natomiast jeżeli są silne, to prowadzi to do deformacji, których efektem są uskoki, fałdy czy płaszczowiny. Na początku zajmijmy się procesem fałdowania, czyli są to deformacje ciągłe, gdyż podczas procesu sfałdowania ciągłość warstw skalnych nie została przerwana. Oczywiście skały nie są ułożone równolegle względem siebie, ale warstwy skalne nie zostały przerwane. Fałdowanie występuje, gdy procesy tektoniczne wywierają nacisk na skałę, a skała ugina się zamiast pękać. Fałdowaniu ulegają przede wszystkim skały osadowe i prawdopodobnie, jeżeli jest wystarczająco ciepła, to dochodzi do fałdowania, gdyż w ten sposób skała zachowuje się w sposób plastyczny. Gdy jest zimna i krucha, to wtedy pęka i powstaje uskok. Ale o uskokach porozmawiamy sobie trochę później. Warstwy fałdu, które są wygięte ku górze, nazywamy antykliną. Natomiast warstwy, które są wygięte ku dołowi, są nazywane synkliną. Synklina przypomina literę U. Natomiast jak sobie zapamiętać antyklinę? Jeżeli poprowadzimy linię względem naturalnego ułożenia warstw, to powstaje nam litera A. Można tak zapamiętać, że akurat jeżeli nam wyjdzie ta litera A, to będziemy widzieć, że jest to antyklina. W przypadku deformacji ciągłych warto również wspomnieć o monoklinie. Jest to obszar występowania warstw nachylonych w jedną stronę i pod mniej więcej tym samym kątem. Teraz przejdźmy do deformacji nieciągłych, czyli sytuacji, w których dochodzi do przerwania warstw skalnych i tworzą się wtedy uskoki. Są to pęknięcia w skorupie ziemskiej i przesunięte wzdłuż pewnej płaszczyzny warstw skalnych. Przy uskokach tworzą nam się rowy tektoniczne, inaczej nazywane grabeny, i zręby, inaczej nazywane horsztami. Horszt to wywrócony blok leżący między dwoma blokami uskoków o stromym kącie. Natomiast rów tektoniczny to rodzaj obniżenia geologicznego, który znajduje się pomiędzy dwoma zrębami. Czyli zrąb to jest część wypiętrzona, Natomiast rów tektoniczny jest to część obniżenia. W przypadku uskoków jednym z najsłynniejszych jest San Andreas. Jest to uskok, który rozciąga się na około tysiąc dwieście kilometrów przez Kalifornię w Stanach Zjednoczonych. Tworzy granicę tektoniczną między płytą pacyficzną a płytą północnoamerykańską. Skutkiem przesunięcia się tych warstw jest między innymi trzęsienie ziemi. Ziemia w tym regionie cały czas się napręża, co skutkuje wstrząsami sejsmicznymi. Ostatnie dość spore trzęsienie ziemi o magnitudzie sześć i pół miało miejsce w Kalifornii w dwa tysiące szesnastym roku. Największe zanotowane trzęsienie ziemi na tym obszarze miało miejsce w tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku. Magnituda wtedy wynosiła siedem przecinek dziewięć stopnia, co spowodowało bardzo duże zniszczenia w przypadku infrastruktury, jak również wiele ludzi zginęło. Aktualnie naukowcy traktują uskok San Andreas jako tykającą bombę, gdyż uskok ten pozostawał w ostatnich latach bardzo spokojny. Obecnie akumuluje on energię, żeby w końcu ją oddać. Więc skutki trzęsienia ziemi spowodowane przesuwaniem się dwóch płyt może przynieść ogromne straty ekonomiczne. W przypadku deformacji warto jeszcze wspomnieć o płaszczowinie. W geologii jest to duże ciało lub warstwa skalna, która została przesunięta na dość znaczną odległość. Na skutek naprężeń w skorupie ziemskiej dochodzi do obalenia fałdów skalnych. Tworzą się wtedy deformacje ciągłe, ale część skał ulega również rozerwaniu w wyniku uskoków i tworzą się zręby. Warto jeszcze powiedzieć o pewnej rzeczy, jaką jest inwersja rzeźby. Jest to odwrócona rzeźba terenu. Jak ją należy rozumieć? W miejscu, gdzie powinny nastąpić wyniesienia terenu, bo tak sugeruje nam budowa geologiczna, nastąpiły obniżenia. Mogą być one spowodowane działalnością człowieka, erozją czy innymi procesami zewnętrznymi. Natomiast w miejscu, gdzie powinny być obniżenia, nastąpiły wyniesienia terenu. Na przykład niskie partie zostały wypełnione lawą lub osadem. Przejdźmy teraz do zadań związanych z deformacjami. Na rysunkach przedstawiono wybrane struktury geologiczne. Przyporządkuj strukturom geologicznym opisanym na rysunkach cyframi od jeden do czterech odpowiedniej nazwy, wybierając z podanych poniżej. Numer jeden to oczywiście zrąb. Jest on ograniczony dwoma rowami tektonicznymi. Później mamy monoklinę, gdyż można ją rozpoznać po ułożeniu warstw skalnych w jedną stronę. Numer trzy to antyklina.
gdyż warstwa fałdu jest wniesiona ku górze. Można też również użyć metody, którą Wam zaproponowałem, czyli narysować sobie linię. Jeżeli utworzy nam literkę A, to będzie to antyklina. I na samym końcu mamy do wyboru albo płaszczowinę, albo nieckę. Jest to oczywiście niecka. Drugie zadanie. Na blok diagramie wskazano wybraną płaszczowinę. Wyjaśnij, w jaki sposób powstała wskazana płaszczowina. Uwzględnij proces charakterystyczny dla deformacji ciągłych i proces charakterystyczny dla deformacji nieciągłych. Powstanie płaszczowiny jest skutkiem fałdowania warstw skalnych, jak również następuje obalenie fałdów, czyli tworzą się deformacje nieciągłe. I jeszcze jedno krótkie zadanie. Na rysunku przedstawiono układ warstw skalnych i rzeźbę terenu. Wybrany obszar oznaczono literą A. Uzupełnij rysunek, wpisz w odpowiednie prostokąty określenia wybrane spośród podanych poniżej. Pierwszym obiektem jest oczywiście antyklina, drugim synklina. Synklina to litera U, antyklina litera A. Pod antykliną i synkliną trzeba wpisać fałd, gdyż jest to przedstawiona deformacja ciągła. I teraz wystarczy zrobić zadanie B. Uzasadnij, że obszar A jest przykładem inwersji rzeźby. Obszar A powstał w antyklinie, czyli powinniśmy się spodziewać wyniesienia, a nie obniżenia terenu. Ale mamy dolinę rzeczną, czyli rzeka pod wpływem erozji utworzyła obniżenie i dlatego mamy inwersję rzeźby. Zapraszamy również do skorzystania z naszego kursu maturalnego. Są tam opracowane arkusze z poprzednich lat, znajduje się tam odpowiedź proponowana przez Centralną Komisję Egzaminacyjną, jak również opracowane przez nas audio, gdzie tłumaczymy poszczególne zjawiska, jak również inne odpowiedzi, które mogłyby się pojawić na egzaminie. Część kursu jest za darmo, więc zachęcamy, by sprawdzić, czy taka forma będzie odpowiadała.